Trudno jest rozdzielić, trudno było tak.
Dobra, cicho. Dasz mi coś powiedzieć, Dawidku?
Mikrocypek, co ty pierdzielisz głupoty, że ja cię obrażam?
No ale mam, słuchaj stary, jak ty mnie obrażasz, chodzisz, chodzisz do, słuchaj, chodzisz,
Ja cię obrażam, mikrocypek, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, zamknij pizdę, to ja mówię. Król mówi polskiego YouTube'a, król polskiego YouTube'a mówi, a podwładny słucha.
zamknij się, kurwa, nie będę tam gadał, weź się zamknij. Hmm. Weź idź spać, no.
Król mówi, podwładny słucha, więc zamykasz pizdę i słuchasz mnie dokładnie. Nie obrażam cię na internecie i nie obgaduję cię, a ty kurwa, a ty pierdolisz na live, że cię obgaduję.
A mam, a mam, kurde, chodzisz do, chodzisz do innego ziomka, nie? Do, kurde, do Zimulta, nie do Zimulta, tylko młodego, jak on ma? Kurwa, zapomniałem.
Do Wronka.
Co?
Wronek.
Do Wronka, wchodzisz do Wronka i mówisz, że, że ja mam, nie mam nóg, kurwa, i, i że jestem taki owaki, ty. Czy to jest prawda?
Ty nic takiego nie mówiłem po pierwsze, a po drugie udowodnij mi to.
Udowodnię ci, że ja napiszę do Wronka, nie? Żeby, kurde, przyszedł i ci to wytłumaczył, jak, co ty powiedziałeś na mój temat, ty. Hmm. Bo akurat są szoty Lego, u niego są szoty, że ty na mnie gadałeś.
No udowodnij mi, udowodnij mi, a nie pierdzielisz.
No pierdzielisz to ty chyba coś. Kogoś innego. No.
O!
Nie będę kurwa tym gadał, ty.
Kolegę?
Ej, spokojniej, spokojniej panowie. Trochę kultury i da się, da się to wyjaśnić.
Mikrocypek, ty nie, mikrocypek, słuchaj, ty nie masz bariery odtepanej, nie masz bariery odtepanej, więc zamknij pizdę.
Zamknij się. Cicho, cicho bądź tam. Jak pies czeka, to nie ucieka. No.
Zamknij pizdę.
No ty tak samo.
Wiesz, co się stało pod Legnicą?
Ej, Karzeł, cicho bądź.
Ksin się zasrali jajecznicą.
Dobra, weź kończ ten temat, bo ja widzę, że już gorączka ci się, kurwa, powiększa, ty.
Claudio najlepszy streamer, a ty Cypek masz trzydzieści trzy letnie doświadczenie w jeżdżeniu na cztery koła.
Dorób sobie nogi, to pogadamy.
Poza tym Lacia z Sigma teraz staje za Cypkiem w sytuacji z Jasperem akurat.
No, a ty weź mnie nie obrażaj, gościu, co? Bo ja też zacznę obrażać ciebie, nie będę miły dla siebie, kurwa.
No dobra, nie będę cię obrażał.
Bo ty przestań mnie obrażać, kurwa. No. Bo ja też nie, ja też nie mogę być dla ciebie niemiły.
No to dawaj, najeżdżaj na mnie, dawaj.
Nie będę ci należał, bo nie jestem taki jak ty, kurwa. No.
Bo się mnie boisz!
Chyba ciebie. Mhm. Ciebie, cie, po pierwsze, po, po, poczekaj, po pierwsze z tobą się nie, raczej ciebie nie boję i zadzwoń tego Bodzela, czy jak tam się nazywa, zadzwoń do Bodzela i zobaczysz, że Bodzel ci też y, powie, że chorego na wózku się nie napierdala.
Boisz się mnie, że wiedziałbym cię zrzucił z tego wózka. Jeszcze nikogo na live'a nie wchodzę. Po pierwsze, do nikogo na live'a nie wchodzę od kilku miesięcy i nic takiego nie mówiłem, że nie masz nóg, to po pierwsze.
Dobra, weź.
Po drugie, nigdy w życiu bym na ciebie tak nie powiedział.
Poczekaj, nie kurwa, ty znajdę, nie?
Zamknij się, ja dokończę zdanie, zamknij pizdę.
Nie klaster kurwa znajdę, nie?
Po pierwsze, nic takiego nie mówiłem na ciebie, że nie masz nóg i przez kilka miesięcy nie wchodziłem do nikogo na live'a, nie wchodziłem do nikogo na live'a, nic takiego nie mówiłem.
No jak? Tak, nie kilka miesięcy, no. Nie kilka miesięcy. Tak. Dobrze. Niech ci będzie, że nie mówiłeś, ale ja mam swoje, kurwa, nie?
No to udowodnij mi, udowodnij mi to, daj tą osobę tutaj, jest osoba powie.
Ale teraz nie ma live'a, ale, ale robiło ci się.
Ale dobrze wiem, że kurwa nie masz na mnie dowodów, a pierdolisz głupoty.
No to jest... Ja pierdolę, ja nie mam, ja mogę mieć dowody na ciebie.
Nie masz dowodów na mnie, że coś takiego było i pierdolisz kocopały.
Dobra, weź tam, pierdolisz, kurwa.
Pierdolisz kocopały, kurwa, więc się ogarnij.
A to, to, to ty możesz mnie obrażać, ale ty, ty kurwa, a idź to wiesz co. Idź spać, bo ci... Yy,
Debilu jebany, nie powiedziałem, że nie masz nóg! Powiedziałem o tobie sam, że jesteś super człowiekiem, że cię bardzo lubię, że lubię grać całą gry, to powiedziałem, a nie powiedziałem co o twoich nogach.
czekaj. Yy, kurwa. Klaudiusz, możesz mi...
Powiedziałem, powiedziałem, że bardzo cię lubię, lubię grać całą gry.
Klaudiusz, poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Pytanie mam do Klaudiusza. Klaudiusz, weź mi tego młodego znajdź.
Którego młodego Wronka?
Tego od bandy.
Mhm. Dobra. A co, mam ci wysłać jego kanał?
Tak.
No to już.
Pomyślij, jest mi to udowodnij, kurwa! Udowodnij mi to!
Ja to udowodnię, poczekaj.
Bo cię zjebę zaraz!
Ale nie denerwuj się, poczekaj, ja tylko znajdę tego, tę nazwę. Jak znajdę tego ziomka,
Idź, kurwa, i udowodnij mi, a nie oskarżasz mnie.
ja cię nie, ja cię tylko powiedziałem, zapytałem, za, ja się tylko zapytałem ciebie, czy to jest prawda, czy ty tak mówiłeś. No.
No spytaj, ale on skłamie.
Znalazłeś? Klaudiusz?
Czekaj, mamo, czekaj.
Czekaj, poczekaj.
Nie mogę go znaleźć.
Czekajcie, zaraz przyjdę, bo mi tata woła.
No i mamy to, kurwa.
Udowodnij. Pokaż dowód.
No to patrz teraz.
Pokaż na streamie, Cypek, żeby widzowie widzieli.
Pokaż na streamie, no.
To jest ważne, to jest ważne.
Jest normalnie od z Wronka tego.
Jest dowód.
Jest.
Kochani, mamy ten dowodzik.
Pokaż mi to nagranie, pokaż mi kurwa to nagranie.
Patrzcie. Dobra.
Co w ogóle, Dawid, sądzisz o mikrocypku?
O Karłu?
To nie można tak mówić. To jest brzydko.
On jest karłem.
Niskorosły.
No i widzisz, co to znaczy
Mówi się niskorosły.
Czekaj, czekaj, no cicho.
karzeł?
On jest
No dobra.
Cicho.
karłem. Kar, jedno, jeden i ten sam yy, bajka.
Ale nie można tak mówić, bo to jest brzydkie określenie.
Bo Bromek mnie obrazi,
Obraźliwy.
Wiesz? Nie można tak mówić.
broni.
On nie ma nóg.
No widzisz?
Jest! Nie ma nóg.
Nogi ma takie małe, jak jego filmik na Przerobione komputerowo, to jest nagranie przerobione komputerowo, kurwa,
Stary, stary, to nie jest, to nie jest kurwa zmontowane.
komputerowo przez jakiś debili, kurwa, którzy, którzy upokodzi w internecie.
Kiedy pojedynek na czytanie z Jasperem Cypek?
To nie jest.
Nie no, to wygląda prawdziwie, wygląda prawdziwie.
Ja po pierwsze nie wchodziłem na jego live'a, ja z nim nie gadałem. Ja
Jak to nie? Jak to są szoty, stary? Czego ty mówisz, że to nie jest prawdziwe? Jak to jest prawdziwe, tak?
Co w ogóle, Dawid, sądzisz o Mikrocypku?
To nie jest...
Przerobione komputerowo, nie widzisz tego, człowieku?
To jest... No ty patrz, no ty patrz.
To nie można tak mówić. To jest brzydko.
On jest karłem.
Niskorosły. Mówi się niskorosły.
No widzisz? Czego masz się kazać?
On jest karłem, kar, jedno, jeden i ten sam yy, bajka.
Ale nie można tak mówić, bo to jest brzydkie określenie.
To jest obraźliwe,
No widzisz, Bronek nawet, nawet Bronek ci powiedział, że nie można tak mówić. I to,
To nie jest autentyczne, to nie jest autentyczne nagranie.
to jest prawdziwe.
Ja nie gadałem z nim od kilku miesięcy, rozumiesz to?
Od dwóch miesięcy takie rzeczy, jak on ma takie włosy stare.
Dobra, dobra, dobra. Kolejny, kolejny, kolejny.
Nie rozmawiałem w ogóle, nie prowadziłem z nim konwersacji, nie wchodziłem na jego live'a, nie wchodziłem na jego Discorda i z nim nie rozmawiałem.
Dobra. Stop, stop, stop.
Od kilku miesięcy.
Dobra, Dawid, czekaj. Stop, kolejny materiał dowodowy. Yy, wysłałem do Cypka, że byłeś u live, u, na live u Bronka. Są z tego TikToki, niestety, Dawid.
Oho.
Następny.
Jo, jest następny.
Czekaj, mogę sam beatboxować?
No dawaj! Mój ziomek też umie beatboxować ten Amar.
A jak masz na imię? A propos, bo zapomniałem.
Ja?
No.
Wiktor.
By temat dowodzie Dawid Dotła, bo Wiktor ta pizda na mobilu jest cała kurwa idiota.
No i co?
Ale bym cię przebił.
Lepiej to sprawdzaj z mordy, Wiktor, jak pirania.
Normalnie było beatboxowane.
Lepiej to sprawdzaj, Wiktor, na podstawie twojego mózgu, mi podkręci podwodny świat, just fakt, bo Dawid Jasper to król, a lepszy pool, króla rapu, lepiej Wiktor zrobił to tu, podnosi się Wiktor na liście W B W i to jest fakt, Wiktor ziomek, jak zrobisz mi lasę, to skleimy pionę i to jest fakt. Weteran, chujowo freestylujesz, do ciebie czuję wersję, masz brzydką mordę, nie dostaniesz się do Brazen.
Co jest, kurwa?
Niezłe.
No, to chyba prawdziwe.
A ty, ty na pamięć znasz swój freestyle, Dawid?
Się idealnie wkleił beat.
No.
To to nie jest freestyle.
A może to pisanka była? Nie przygotowałeś tekstu wcześniej?
Nie, to był freestyle, to był freestyle.
A czyli- Czyli jednak tam byłeś u niego.
Dobra, dobra, dobra.
Czyli jednak tam byłeś.
I co?
Czyli był.
I byłeś tam.
Dobra.
Nie mów, że nie byłeś, bo byłeś tam.
Ja bym- ja bym zrobił-
Powiem ci tak, nie, powiem ci prawdę, powiem ci prawdę.
Ty, dobra, no mów.
Moim zdaniem, moim zdaniem, to też jest przerobione komputerowo.
Tak, twoja, dobra, weź, weź, kurwa, nie, weź, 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 weź.
Ja tylko się z nim widziałem na Fame M M A szesnaście w Łodzi. W Łodzi widziałem się z nim, ja nie wiem, widziałem się z nim.
Dobrze, no. Tak.
Przebiłem z nim piątkę, gadaliśmy na temat, na temat, na temat tego bungee.
Tak. Dobrze, no.
Gadaliśmy na temat bungee.
Tak, ale...
I on później poszedł, bo walka Bandury, walka Bandury była i Dzinolda i poszedł.
No.
Ja coś tam powiedziałem na, na temat Bandury i Dzinolda, że to są złodzieje, że to, że tamto i tylko to powiedziałem.
E, róbcie szoty, róbcie szoty, że tak gada Dawid Jasper. Róbcie szoty.
Nie mówiłem, ja nie byłem na jego live, na jego, nie gadałem z nim, rozumiesz to?
Jebany.
To też jest przerobione komputerowo, człowieku.
Jak ty... Stary, jak ty tak rapujesz, ja wiem, jak ty rapujesz, stary. Po co ty mnie oszukujesz, kurczę, ty?
Nie jestem ja, człowieku! Mówię ci, że to jest przerobione komputerowo, czego ty nie rozumiesz?
Dobra, ty. Dobra, pierdolisz, kurwa.
Dobra, ja bym zrobił to tak na waszym miejscu, chłopaki.
Hmm.
Weźcie się pogódźcie, bo...
Ja się nie będę z nim gadał, bo kurwa ja nie lubię, jak ktoś mnie obraża, że ja nie mam nóg, kurwa, ty.
Dobra, Cypek, już nie miej, nie miej kija w dupie, Cypek.
Bo ja nie będę obrażał, ty.
Pogódź się.
Ale jak on mnie obrażał, to jest kurwa dobre?
Weźcie się... Dobra, cicho bądź. Weźcie się pogódźcie, bo jeden i drugi wyzywał jego.
Hmm.
Weźcie się pogódźcie i róbcie razem live'y. Ja bym tak to zrobił.
Stama?
Co wy na to?
Ja Mikro Cypek mnie przeprosi.
Ale ty też musisz przeprosić
Ty.
My też musisz mnie przeprosić, kurwa.
Mikrocypek.
To przeprosi, nawet za to, że to są przerobione komputerowo nagrania, bo ja słowa o tym nie robiłem?
Kurwa, Dawid, Dawid, czekaj. Przecież dzisiaj, kurwa, też wyzywałeś Cypka.
Dobra, rób już mu loda mikro, poleć klasykiem.
Ja nawet słowa nie powiedziałem na jego temat.
Nie, no dzisiaj go od karłów wyzywałeś.
Tak, yy, to przyznam rację, tak, powiedziałem dzisiaj, tak.
No, no to, no to chociażby za to, nie?
Dobra,
Dobrze,
Chociażby za to.
e, dobra, Klaudi, e, czekaj, czekaj, czekaj,
przepraszam, przepraszam, że cię wyzywałem.
Dobra,
Jak kurwa S Z
czekaj, czekaj.
to idzie, dobra, czekaj, Mikrocypek.
T A M A, jak kurwa wyzywa C i E.
On się przeprosił teraz, teraz ty, teraz ty,
No, Dawid przeprosił.
Dobra, ja też cię przepraszam, ale jeżeli usłyszę, usłyszę, poczekaj, poczekaj, dokończę tylko.
Cypek. Dobra, nie, już, koniec. Nie, dobra, już.
Mogę?
O,
Ja cię przepraszam też, a ty też bardzo ciebie proszę, żebyś nie wchodził do, znaczy wchodź do każdego, ale nie obrażał na mój temat. Nie będziesz gadał na mój temat?
Nie będę.